People get sick.
Potrzebował. Ludzie chorują. I tak w końcu wszyscy umrzemy.
Eventually everyone dies. You're going to have to learn that you can't always help everyone.
Nie wszystkim zdołasz pomóc.
Dr. Davison, Dr. Hendricks, I have the results of that data correlation we discussed.
Mam porównanie wyników, o których mówiliśmy.
Oh, yes. Don't go far away.
Nie odchodź za daleko.
If the spike represents the energy Duane expends, the more ill a person is, the more energy it would take for Duane.
Jeśli ta linia oznacza energię, którą Duane wykorzystuje, to im bardziej chora jest osoba, tym więcej energii potrzeba, żeby ją uzdrowić.
Where is
Gdzie on jest?
I need a crash cart stat.
Zestaw reanimacyjny.
Code blue, room 395. Code blue, room 395.
He's dead.
Nie żyje.
You okay there?
Dobrze się czujesz?
Thanks.
Dziękuję.
I'm fine.
Wszystko w porządku.
Fine, thanks.
Final log entry.
Zamknięcie sprawy.
Duane Morris's cause of death was officially recorded as heart failure.
Jako oficjalny powód śmierci Duane'a Morrisa podano niewydolność serca.
An autopsy of this subject revealed no further explanation of how he managed to cure others and yet failed to save himself.
Obdukcja nie wyjaśniła, dlaczego uzdrawiał innych, ale nie mógł wyleczyć siebie. Connor Doyle.
Connor Doyle, out.
Koniec.
Duane Morris died a quiet hero.
Duane Morris umarł jak bohater.
He sacrificed his own life in the process of absorbing the illnesses of those he helped.
Poświęcił swoje życie w procesie absorbowania chorób ludzi, których uzdrawiał.
Marcia Morris never realized fame and fortune for her son's beautiful prowess, but perhaps she gained something more valuable, something that can't be measured in dollars, an understanding of human kindness and compassion like that which Duane intrinsically and unselfishly imparted to others.
Marsha Morris nigdy nie zrealizowała marzeń o sławie syna i bogactwie, ale może otrzymała coś cennego, coś, czego nie da się kupić za pieniądze. Zrozumienie dla ludzkiej dobroci i współczucia, jakie Duane czuł i praktykował.
I'm Dan Aykroyd for Sci-Fi.
Dan Aykroyd, czynnik PSI. Wersja polska, HBO Polska. Tekst Joanna Halt. Czytał Jacek Brzostyński.